Witajcie kochani na moim kanale Dziecko bez ekranu. Jeśli waszemu dziecku spodobała się zabawa z podskakiwaniem na kolanach kamyczki, kamyczki, ta propozycja też będzie strzałem w dziesiątkę. Potrzebne będą kolana, dziecko i ten krótki wierszyk. No to zaczynamy. Sadzamy naszą pociechę na kolanach i udajemy jazdę na koniku. Jedzie, jedzie pan, pan na koniku sam, sam. Za nim jedzie chłop, chłop na koniku hop, hop. Jedzie, jedzie baba i z konika spada. I od nowa. Jedzie, jedzie pan, pan na koniku sam, sam. Za nim jedzie chłop, chłop na koniku hop, hop. Jedzie, jedzie baba i z konika spada. I jak zawsze życzę udanej zabawy z dzieckiem bez ekranu. Bye, bye!